Witajcie w kolejnym odcinku D S J trzy. Więc po trzynastu skoczniach prowadzi Kos przed Herlem i Kamilem. Kamil ostatnio wygrał dwa konkursy. No i co, zaczynamy sobie, więc zostawcie suba, łapeczkę i co, startujemy. Możecie sobie wysłać donate'a, wtedy wiadomo, będą lepsze gry. No i co, jedziemy z koksem i przenosimy się do Francji. Hillside dwieście trzydzieści pięć metrów i Domen Preut, wiatr trzy zero pod narty, nawet trzy trzy, więc pójdziemy się to wykorzystać. Domen, no niestety, tylko sto dziewięćdziesiąt cztery metry i Gregor Deschwanden. Lecimy. Deschwanden już lepiej za pół K. dwieście osiem. Alex Insam. Insam, no niestety, też sobie nie poradził, dwieście jeden tylko. Ryoyu Kobayashi. Kobayashi i to był dobry skok Kobayashiego. dwieście dwadzieścia cztery metry. Dobre noty. I Marius Lindvik. Ale dobry skok Lindvika. Prawda, noty nie, nie są porażające, ale dwieście dwadzieścia osiem metrów. I Stefan Kraft. Stefan no, już nie ma aż takiego wiatru fajnego, ale dwieście piętnaście metrów. Co prawda, no trochę odstaje. I Wellinger.
Wellinger, no oj, niestety jeszcze upadek. dwieście dwadzieścia jeden, no już lepiej. Ale no niestety ten upadek wiele zmienia. No i to Kamil. Już nie ma takiego czystego pod narty, ale nie jest najgorzej. Kamil, no za punkt K tylko, no. Nie ma tego noszenia. Więc też no nie jest najlepiej. No Jan Herr podobnie, ale jest czwarty. No i został Lovro Kos. Lider Kos. No niestety upadek. I dopiero ósmy. Więc prowadzi Lindvik dwieście dwadzieścia osiem metrów, drugi Kobayashi, trzeci Kraft, czwarty Herr, piąty Kamil, szósty Deschwanden, siódmy Insam, ósmy Wellinger z Kosem i dziesiąty Domen Prevc. To co, przechodzimy do drugiej serii. Prevc, no, ma podnarty. Czy, czy się zrehabilituje? Nie, też gdzieś przed punktem K. Na pewno troszkę lepszy niż pierwszy, ale słaby. No i teraz Lovro Kos, żeby prowadzić, musi skoczyć niecałe sto dziewięćdziesiąt sześć metrów. Będzie prowadził wyraźnie za punkt K. dwieście siedem metrów. I teraz Wellinger. Szkoda, że ten wiatr już tak zmienił. I teraz Wellinger będzie prowadzić, tak jest. No, niecały. Dobra, Insam. No jest pod narty, ale taki strasznie słabiutki ten wiatr. Ale jest dobry skok Insama. dwieście piętnaście metrów. Deschwanden. No mógłby ten wiatr no, taki.
No. No i też nawet w miarę okej. dwieście osiemnaście metrów, ale to i prowadzi Deschwanden. No i Kamil, no wiatr też troszkę lepiej. Kamil ech, nie trafia w próg. No jest dopiero piąty. Jan Herl. Kamil nie wygra tym razem. Ani nie będzie go gdzieś na podium. No i Herl, dobry skok. Herla dwieście dwadzieścia jeden metrów. I czołowa trójka, Stefan Kraft. A teraz się widzę, wiaterek robi pod narty. I to jest bardzo dobry skok Stefana Krafta. dwieście trzydzieści trzy metry. Dwa metry do Hillside'a. Ryoyu Kobayashi. To był od początku taki wiater, to byśmy inaczej rozmawiali. Ale niestety Ryoyu, ojej, a to zmaścił. Dopiero piąty. No i to został Mariusz Lindvik. Również i on psuje skok i jest piąty. Tak więc dzisiaj wygrywa Stefan Kraft przed Herlem, Deschwandenem i samym Lindvikiem, Kobayashi, Wellingerem, Kosem, Stochem i Prevcem. Więc zostawcie jeszcze raz suba, łapeczkę w górę. Możecie wysłać don-, donate, link w opisie. I widzimy się w kolejnej, na kolejnej skoczni. Siemano.